Dobra, jak już się tak wkręciłem w tą grę, to leci teraz trzeci odcinek. Mam nadzieję, że mnie na początku nie przycięło, bo chyba zacząłem troszeczkę za szybko mówić. Jak tak, to sorry. No i lecimy sobie właśnie dzisiaj trzeci odcinek. E, To w poniedziałek już na bank będzie odcinek bez przerwy i w ogóle. E, Chyba że coś popsuję w trakcie dodawania i przez to nie będzie, ale raczej tak nie zrobię. Nie powinno tak być. Dobra, to sobie damy tam, to możemy sobie... Co? Daje nam jakieś negatywne efekty? To tylko te rybie nogi nam dawały same pozytywne. Niedobrze, nie chcemy jeść... Dobra, już zjadłem. Bo chciałem powiedzieć, że nie chcemy jeść czegoś, co... przez co tracimy zdrowie, którego mamy dwadzieścia trzy, bo zaraz możemy mieć przypał. No ale dobra, trudno. Zjemy sobie to, powoli sobie będziemy... Pająki, najgorzej. Podwyższać nasze jedzenie. E, dobra, jeśli chodzi o te pająki, to sobie tutaj ogarniemy. Musimy im pokazać, kto tutaj rządzi. I co, będziemy potrzebowali zaraz krokpota, to sobie teraz ogarnę, co dokładnie na niego potrzebuję. On był w zakładce pewnie jedzenie i dokładnie tak, potrzebuję trzy na dwanaście kamienia, nie, dziewięć kamienia chyba. E, jeszcze dwa charcoale i cztery, trzy patyki. Mm, czy to będzie ciężkie? Nie wiem. E, nie wiem, czy najpierw nie chciałbym się skupić na B-boxie, chociaż e, zobaczymy. No zaraz, jeśli chodzi o kamień, to najbliższe miejsce, z którego możemy wydobyć kamień, jest tutaj, więc będziemy musieli się tam przebiec. Jeśli chodzi o kilofy, to w sumie mamy wystarczająco. Jeśli chodzi o to, to możemy to sobie na pewno przepalić, tak? Możemy to sobie przepalić, czy nie? Że tu pająka. Nie miałem pochodni w ekwipunku i coś mnie zabiło. Nie, to jest niemożliwe w ogóle, całkowicie ja mam jakiegoś niefarta do tej gry. I... Kurde, kolejny... Kolejny raz umieram na szóstym dniu. To jest całkowite niemożliwy, całkowicie niemożliwy niefart. Nie mam pojęcia, co się dzieje, ale ten szósty dzień jest jakiś pechowy po prostu, czy coś, no bo bez przesady, żebym za każdym razem na nim umierał. Nie, no ale teraz to się zdenerwowałem tak masakrycznie. Ja rozumiem. Trzy razy, cztery nawet, ale że piąty raz? Nie no, to teraz to muszę grać jakoś tak mega safety, żeby nic mnie nie dopadło w tym szóstym dniu. Co chcemy sobie ogarnąć? Którą postacią? No nie wiem, zagrajmy jeszcze raz nią, bo kozacko mi się grało. Znaczy, no, doszliśmy tam, gdzie zawsze, ale wydaje mi się, że osiągnąłem dosyć sporo. Dobra, widzę, że zaczynamy po prostu z tym dwieście zdrowia, co mnie na początku zdziwiło, dlaczego tak. Mm, I co? Lecimy sobie tutaj pozbierać jakieś, wiecie, początkowe itemki. Ogarniamy sobie tą bazę, teraz to A po tym, co się przed chwilą stało, to będę taki zdenerwowany, że za piątym razem będę tak tryhardował, żeby teraz już za tym szóstym razem nie umrzeć, że będę się, nie będę się z nikim bił. Jak przed chwilą poszedłem na te pszczoły, to jak będą mnie już goniły, to będę uciekał. Będę unikał walki w każdy możliwy sposób, tylko po to, żeby przetrwać tą grę dłużej niż szósty dzień. E, dobra, mam nadzieję, że tutaj znajdę gdzieś zaraz krzemień, bo troszkę lipa jest, że nie ma żadnego. E, na mapę sobie wejdźmy. Dobra, tutaj mam biom z krzakami, takimi różnymi rzeczami, więc możliwe, że będziemy chcieli sobie tędy przejść dookoła i spróbować, nie no, raczej tam nie dojdziemy tędy, więc co już się mogę zawrócić. Tutaj mamy sawannę, na sawannie zazwyczaj są bufalo, mm, bawoły znaczy się, mm, ale póki co żadnych ich kup nie widzę. Pozbierajmy sobie może e, tą trawę, która tutaj rośnie, bo ta trawa nam się na pewno przyda. Nie pamiętam, ile dokładnie potrzebujemy, ale im więcej, tym lepiej, powiedzmy. Tutaj u góry to nie wiem, czy chcemy czegokolwiek szukać. Nie no, ale <laughs> ja będę to teraz przeżywał cały czas. Jak to się mogło stać, że kolejny raz na szóstym dniu padliśmy? Jeżeli ogólnie w ogóle zrobiło się to ciemno, e, tu słyszałem, że jakiś pająk biega wokół nas. No i tak myślę, o kurde, mamy przypał. Zaczynam biegać dookoła ogniska. I zamiast podłożyć do ogniska, to stwierdziłem, że znajdę gdzieś w moim, w moim ekwipunku e, pochodnie. No ale chyba nie miałem tam pochodni, albo po prostu jej nie widziałem. No i nie zdążyłem, no i dojechały mnie pająki. Najgorzej, nigdy więcej bazy obok pająków. E, teraz to tylko gdzieś daleko. E, szkoda, że nie wiem, jak craftować jakie... O kurde, chciałem tutaj powiedzieć, że akurat takie fajne miejsce, że wiecie, wchodzicie sobie tutaj, się odgradzacie i nic wam nie przeszkadza. No ale jest gniazdo pająków niestety, więc ona nam będzie przeszkadzać. Ale spoko, jak sobie ogarniemy bazę gdzieś na drugiej stronie, tak żebyśmy mieli blisko tych pająków, ale też żeby nas nie atakowały, to będzie spoko. Możemy sobie tutaj zagrodzić czy coś, żeby nam nie uciekały. Ej właśnie, ja przecież mogę tutaj ogrodzić i tutaj i tak sobie zrobić bazę. Ale ja mam milion pięćset I Q. To co, ogrodzimy sobie te pająki. Fajny pomysł w sumie. Podoba mi się. Tylko szkoda, że nie mam moda na bramki, bo ogólnie w Don't Starve nie można robić bramek. Nie wiem, kto to wymyślił, ale będę musiał sobie chyba takiego moda ogarnąć. Chciałem sobie go ogarnąć, ale coś nie mogłem go znaleźć. Niestety. Okej, dobra, podniosłem jakiegoś seedsa tam. Yy, zetniemy sobie to drzewo. Dobra, i na czym chcemy się na początku skupić? Chyba no tak jak zwykle na zdobyciu tych pięciu złota. Przechodziliśmy ten etap już tyle razy, że może jesteśmy do tego przyzwyczajeni, co powinniśmy robić. Odsadzimy sobie te drzewa, bo nie chcemy walczyć z Nie mam pojęcia, jak to się nazywa, no ale takim drzewcem, tylko drzew brzuskowych. To też możemy go nazywać drzewcem, ale on w ogóle całkowicie inaczej wygląda. Yy, I pewnie ma inną nazwę też. Dobra, to co, lecimy sobie teraz tutaj w dół. E, fajnie by było znaleźć kamienie jakieś. Okej, tutaj jest taki w ogóle biom, jakby wiecie. W tą stronę mam wrażenie, że tutaj powinny być te kamienie, jeżeli tutaj jest taki kawałek... O, mamy tego. Yy, bawoła. Ale fajnie. Dobra, jeżeli są te kupy, to nie wiem, może już je popodnoszę wszystkie, bo będziemy mogli sobie dzięki nim ogarnąć farmę w naszej bazie jakąś tam. E, z tego co pamiętam, to chyba e, jeżeli coś posadzimy, to to rośnie dwa dni, ale nie jestem tego pewien. No na pewno maksymalnie dotrwałem do dziewiątego dnia, a i e, zdążyłem podczas tego zrobić farmę tam taką lepszą i wiecie, zebrać jedzenie, więc na pewno niedługo, tylko że wiadomo, tą lepszą farmę, na którą potrzeba tam troszeczkę więcej tych kup. E, nie pamiętam już dokładnie ile i trochę kamienia tam też trzeba, no ale będziemy chcieli sobie właśnie tą lepszą farmę ogarnąć, żeby mieć tak jakby e, całkowity dostęp cały czas do jedzenia, żebyśmy nie musieli się o nie martwić. Co tutaj jest? Tutaj jest kolejna sawanna. E, czy chcemy nią iść? Chodźmy sobie do góry, tutaj mamy pszczoły, najgorsze, teraz ich nie lubimy, przez to, że nas tak obiły. Nie no, to my je zaatakowaliśmy, to w sumie nasza wina. Lecimy sobie tą ścieżką do góry, tak? Czy tutaj gdzieś w bok skręcamy? Nie no, dobra, chodźmy sobie do góry. Tędy chyba dostaniemy jakiegoś speed boosta większego niż tą ścieżką kamienną. Okej, mamy ten biom, którego szukaliśmy, e, czyli biom z... A nie, to, to niezły ten biom. <laughs> Wcale tutaj jakiegoś dużo tych kamieni nie ma. E, no, ale na pewno mamy jednego złotego kamienia, więc może przed nocą uda nam się go wykopać. I weźmiemy sobie pochodnie i będziemy lecieli dalej zaraz szukać tego biomu. Mm, więc robimy sobie już pochodnie teraz, żeby nie było później, że nie zdążymy. I czy to jest ten biom? Oczywiście, że to jest ten biom. Mam nadzieję, że jest, będzie dosyć spory. Znaczy, no na tyle spory, żebyśmy znaleźli wszystkie itemki, które potrzebujemy. Póki co średnio widzę jakiekolwiek złote skały. Ale bieda. Okej, tam mam jakieś pomniki. Tamte pomniki da się zniszczyć młotkiem, ale nie mam pojęcia, co wtedy wypada, więc wolę tego na razie nie robić. Za tym bardziej, że teraz mamy misję przetrwać dłużej niż szósty dzień. Ja wiem, że ja już tak mówiłem przy poprzednim ranie, ale teraz mam nadzieję, że mi się uda. Zobaczymy. E, kurde, złota nie podniosłem przed chwilą, czy co? Bo zniszczyłem dwa złote kamienie, a z tego jest chyba sto procent szansy na wypadnięcie złota, a mam jedno. Ale to było dziwne. Chyba coś popsułem. Ale no dobra, no trudno się mówi, co? Weźmiemy sobie to, zniszczymy sobie ostatni kamień jeszcze przed yy, nocą i będziemy mogli sobie wracać już do naszej bazy, po to, żeby ogarniać już to wszystko. Tylko nie wiem, czy nie będę chciał jeszcze sobie skopać troszeczkę kamieni yy, dla samego kamienia, bo go jest zazwyczaj potrzebny, on jest zazwyczaj potrzebny, a ja go zazwyczaj nie mam. Okej, dobra, nie mam wystarczająco yy, patyków, ale to spoko. Ogarniemy sobie teraz ognisko, pozbieramy sobie te patyki na jeszcze dwa kilofy, póki mamy czas. Tutaj leży troszeczkę krzemienia, ale tam już nie zdążę raczej dobiec. I zaczniemy sobie przepalać nasze jagody po to, żeby ogarnąć sobie więcej jedzenia, bo jak zaraz nam spadnie poniżej stu, to on zrobi uuu i uśnie prawie na chwilę. Dobra, to bierzemy sobie to. O, właśnie takie coś zrobi. Więc sobie zjemy, podwyższymy sobie tym o jakieś, jakąś stówkę, nawet może trochę więcej. Yy, przepalimy sobie tą marchewkę o dwanaście nasiona, które mogłyby się nam przydać sobie na posadzenie w naszym ogródku. No ale co, trudno. Yy, nic chyba więcej tutaj nie będziemy kraftowali, możemy sobie niby zbrojkę skraftować, ale to nie ma co. Skraftujemy sobie tylko dwa kilofy i jak będzie dzień, to pójdziemy ścinać wszystkie kamienie tutaj w okolicy, yy, które będziemy po drodze mijać, ale nie te ze złotem, tylko te po prostu zwykłe. Żeby mieć dużo kamienia na bazę. Yy, nie wiem, co w tej bazie będę chciał dokładnie ogarniać z kamienia. No, ale na pewno na farmę potrzebujemy, yy, na pewno do Science Machiny, na pewno do... Znajdą się jakieś rzeczy, do których będzie nam potrzebny. Coś mi w ogóle stuknęło w okno, no ale to się okazało, że to chyba był jakiś ptak czy coś, więc chill i utopia. O, autozapis. Yy, w ogóle yy, można oszukiwać tą grę tak, że się wyjdzie przed tym autozapisem. Okej, on w ogóle potrzebuje chyba na full jedzenia, żeby być takim mega mięśniakiem. Jeżeli ma poniżej dwustu dwudziestu, to opada lekko sił. E, dobra, tutaj leży jakiś kamień za free, to sobie go podniesiemy. Jak tam wyżej zaraz będziemy jakiś widzieć, to po niego już nie chce mi się iść. No, ale tutaj sobie to pozbieramy. Właśnie, jeszcze je, jak tutaj jest lód, to możemy go zbierać i jak będziemy mieli krokpota, to do niego wrzucać. Ej, w ogóle poprzedni run poszedł tam dosyć nieźle, bo niby dotrwaliśmy do tego szóstego dnia, ale nie pamiętam, żeby e, w którymś poprzednim, e, z poprzednich runów miał aż tyle rzeczy. W sensie, że sobie zacząłem, wiecie, łopatą skupywać jakieś tam e, krzaki, e, dwa te do suszenia mięsa. Wiadomo, że teraz będę miał lepszy run i teraz zdobędę o wiele więcej. <laughs> Nie no, zobaczymy. No, ale poszło mi dosyć nieźle, więc i tak jestem zadowolony, pomimo tego, że znowu odpadłem w szóstym dniu. Ja myślę, że jeszcze trochę i do tego szóstego dnia będę miał wszystko tak wymasterowane, że czas będzie niby ten sam, cały czas porażki, ale osiągnięć będzie coraz więcej, a to się liczy. E, dobra, ile mamy kamienia? trzydzieści trzy? No nie, no po, pozbieramy sobie go jeszcze trochę, tym bardziej, że jak już sobie zrobiłem te dwa kilofy, to nie ma co się oszczędzać. E, przynajmniej sobie ten kilof skończymy. I dalej zobaczymy, co będziemy robić. Tutaj są dwa kamienie. E, trzydzieści siedem kamienia. Dosyć sporo w sumie. Nawet fajnie. Mm, idziemy sobie, o, do, okej, dobra, tamten się nam skończył, więc już możemy sobie odpuścić. I wracamy sobie w Kurde, teraz potrzebuję drzewa w ogóle, więc nie wiem, wezmę sobie może sikierkę zrobię. Nie mogę sobie zrobić sikierki, ponieważ nie mam patyków. Nie no, ale to jest bieda. Okej, dobra, mamy patyki. Więc ogarniamy sobie sikierkę i ścinamy drzew jak najwięcej teraz. Drzewa potrzebujemy na pewno do jakiejś skrzynki, no w sumie do wszystkiego potrzebne nam jest drzewo. W sumie to drzewo to jest drzewo z liściami, a drewno to jest samo to już ścięte, ale mniejsza. Ale to już chyba wiecie co, w następnym odcinku e, zaczniemy sobie tego rana. Ja będę miał pewnie pomiędzy tym jakieś dwa dni, maksymalnie trzy przerwy. Więc będę miał troszeczkę przerwę od tej gry. Nie wiem, czy to wyjdzie mi na dobrze, na dobre, na dobrze. Kurde, zobaczymy. E, no i co, dzięki za oglądanie. E, trzymajcie się i cześć. Życzcie mi szczęścia. Dokładnie w dzień, w którym dodaję ten odcinek. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Aha, dobra, bo ja mam odcinki dopiero na trzy dni. To może jeszcze dzisiaj nagram jeszcze jeden, bo tak w sumie fajnie mi się siedzi i nagrywa, a jest dopiero trzynasta. Więc co, no chyba jeszcze dzisiaj jednak nagram wam ten odcinek, a później będę miał cztery dni przerwy od nagrywania. Trochę sporo, ale nie będę się nudził, bo będę miał milion innych rzeczy do robienia. Eee, więc widzimy się już zaraz na następnym odcinku. W sumie to dla mnie to zaraz, a dla was to jest długo czas, dużo czasu. To jest takie przeciwieństwie do tego, przeciwieństwo do tego, co jak macie cięcie, że na przykład ktoś siedzi godzinę, a wy macie sekundę. Dokładnie tak. Ale to rozkminiłem. Dobra, to siemano.